Z czym Polakom kojarzą się Rosjanie, ewentualnie przedstawiciele innych narodów zza wschodniej granicy? Jak Państwo sądzą? Jakie są Państwa odczucia?
trzynaście lat staram się tu w Polsce pokazywać moim przyjaciołom, że Rosja to nie jest tylko kolor czerwony, że Rosja to nie tylko Stalin i Lenin, że Rosja to, to też Puszkin, ale to też na przykład patriarsze Putin w, w Moskwie, że to nie tylko Putin i Miedwiediew, ale również na przykład Magadan, który oczywiście ma swoją ciężką i straszną historię, ale z drugiej strony spotkałem tam ludzi, którzy spokojnie mogliby się odnaleźć tutaj w Warszawie, tutaj w Polsce, ponieważ oni nic do mnie nie mają. I tylko się ucieszyli, kiedy samochodem dwanaście i pół tysiąca kilometrów z Warszawy przyjechałem do Magadanu. Ten człowiek powiedział, ty Paliak? Ja mówię, tak. I myślałem, że dostanę w gębę. On mówi, ja ciebie uważaję. I to wszystko.
Na pewno wódka, choć to nieprawda, wcale nie pijemy Rosjanie więcej niż Polacy. No.
A mogę, przepraszam, wtrącić się do
Proszę bardzo.
Jest taki dowcip. Dziesięciu ruskich, mówię kolokwialnie, zrobiło całą cysternę wódki. Prawda? Tę wódkę sprzedali, a pieniądze przepili.
A pieniądze przepili.
Nie?
Tak. Także no to też jest taki dowcip, prawda? To jest na temat rosyjskiego biznesu tak naprawdę.
trzydzieści pięć lat ma ten dowcip.
Jaki jest rosyjski biznes? No co tam jeszcze oprócz tego alkoholu? Hmm. Że rozśpiewani, e, że pierogi ruskie to ruskie, a one są nie, wcale, nie są wcale ruskie. A co tam jeszcze? Nie podrzucaj mi no.
Dziewczyny ładne.
A, że dziewczyny gdzie? Że Rosjanki są ładne, tak. Ale że nadmiernie się malują.
Ja jestem bardzo, jak najbardziej za tym, żeby łamać stereotypy. Łamać stereotypy można tylko w jeden sposób. Samemu się przekonać, jak jest i na swoim przykładzie i na swoim doświadczeniu mówić ludziom, że to się zmieniło.
Średnio.
Ja na przykład tą wyprawą do Magadanu i z powrotem, gdzie przejechałem przez tereny Rosji ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów analogowo, nie samolotem, nie pociągiem, tą znaną trasą transsyberyjską, gdzie rzeczywiście wsiada się do pociągu i poznaje się Określonych ludzi. Ja pojechałem tam samochodem, stawałem, patrzyłem na ludzi. I mówisz, że wódka. Ja rzeczywiście, jak jeżdżę do szkół i mówię, z czym wam się kojarzy Rosja? I mówię, a mi, bo mi z banią. No to oczywiście młodzi polscy uczniowie mówią, no bania, bania, prawda? A ja mówię, nie, nie ta bania. Mi się kojarzy z banią, że idziesz do bani, się rozbierasz i, i się wypacasz, tak jak fińska sauna. A co to jest bania? No fińska sauna, tylko rosyjska. A, to jest bania. Mężczyzna wszedł na plac Czerwony z, z, z kamerą, podjechał do niego już milicy, policyjny samochód, koło niego stał człowiek w, w dżinsowej kurtce, tajniak, pokazał mu czerwoną książeczkę i powiedział, że nie można robić tutaj zdjęć.
Ale zdjęć czy filmów kręcić? A no właśnie.
Filmów, a dwa lata wcześniej, w dwa tysiące dziewiątym roku, ja ze swoim Canonem piątką, dosyć troszkę odrobinę większym niż taka zwykła małpka, chciałem zrobić zdjęcia na, na Placu Czerwonym, również się nie dało zrobić tych zdjęć, podeszli do mnie dwaj tajniacy. Takie są moje doświadczenia. Ja tylko mówię o łamaniu stereotypów, więc nie wiedziałem, że to jest jakiś stereotyp. Po prostu myślałem, że rzeczywiście nie można ich robić, tych zdjęć. Ja sobie pomyślałem, że trzeba jeździć,
Zdjęcie robić można.
robić zdjęcia można. Na Placu Czerwonym z mojego doświadczenia wynika, że nie. Może masz inne doświadczenie.
Ja ci pokażę super wystawę zdjęć z Placu Czerwonego, co zrobiliśmy naszym koleżankom i kolegom z Polski, co wrócili.
Może, może.
Super wystawa. Jeździ po całej Polsce, nie można. W dniu, w nocy robili.
Dobrze, dobrze, ja tylko mówię o swoim doświadczeniu.
No to to są
Przepraszam, ja tylko naprawdę przysięgam pani, mówię o swoim doświadczeniu.
Polacy, ludzie.
Proszę, proszę mówić, ja tylko znajdę jedną rzecz.
Załatwiliśmy im wizy.
Czy, czy wszyscy są pochodzenia polskiego?
Ja mogę powiedzieć tak.
Chce pani mikrofon?
Proszę bardzo.
To ja nie mówić. Chyba trzymać.
Dobry wieczór. Lidia Chodnicka. Jestem prezesem Wspólnoty Rosyjskiej. To jest stowarzyszenie, które istnieje już dwadzieścia lat, ponad dwadzieścia lat w Polsce i jednoczy wszystkich ludzi, którzy urodzeni są w Związku Radzieckim. A, a więc kiedyś Związek Radziecki to była i Ukraina, i Białoruś, i Litwa. Więc ja mam taką sytuację, że mam rodzinę tak w Wilnie, w Charkowie i w Murmańsku. Więc sama jestem no już obywatelką Polski, bo czterdzieści lat mieszkam w Polsce. Pracowałam tu, jestem adiunktem, pracownikiem naukowym.
Urodziłam się w Związku Radzieckim. Jestem Białorusinką z rosyjskim nazwiskiem. Przypuszczam, że ukraińskie korzenie też posiadam, jak również mój dziadek był Polakiem. Więc tak naprawdę, naprawdę jestem mieszanką wszystkich tych słowiańskich narodowości, które pani dzisiaj wymieniła.
Mnie poruszyło właśnie to, że jest bardzo dużo osób mających korzenie mieszane E, I czego nie widać tak na co dzień, bo one normalnie sprawnie posługują się językiem polskim i tak dalej. I człowiek nawet nie wie, kiedy żartując na przykład, opowiadając jakiś dowcip, czy cokolwiek, może tego człowieka urazić. I to w sumie było troszeczkę dzisiaj też widać, że y, tak naprawdę ludzie, którzy wyglądają, że tak to ujmę, na Polaka, jednak tym Polakiem niekoniecznie muszą być.
Słowiańskie narody mają wspólną cechę, to znaczy tą wrażliwość. Tą wrażliwość, tak nazywam słowiańską duszę, bo to jest wrażliwość nie, na nieszczęście.